Dawać, kurwa! No cholera jasna, ileż to się można drzeć? Przecież krowy się same nie wydoją, świnie się same nie nakarmią, do tego jeszcze moje kureczki, laseczki muszą coś żreć, żeby im się kurwa ruchać chciało.
Czy chcesz tego kija w dupę?
Nie.
Udusić cię?
Nie.
Zamrozić cię?
Nie.
Ptaszki cię zgwałcą.
Nie.
A może jabłuszko?
Nie.
Cipka.
Nie.
Moja dupa!
Plastik nie przewodzi prądu.
Schowałeś wódkę.
Nie powiem ci, jesteś alkoholikiem.
Nie jestem alkoholikiem.
To cię kiedyś zabiję.
Pamiętaj jedno. Ogień nie może zabić smoka.
To nie boli! Raz, dwa, trzy!
Kurwa! Ja pierdolę! Okłamałaś mnie, cipo!
Jutro piąteczek, przychodzi do mnie Marian z Romanem, będziemy oglądać mecz. Kupiłem już 2 litry wódki i skrzynkę piwa, a tobie, kochani, kupiłem winko.
Kurwa, tylko jedno? Mamo, dlaczego skaczesz tacie po brzuchu wieczorami? Bo tatuś ma duży brzuch, pomaga mu go spłaszczyć. Bez sensu, jak cię nie ma, to sąsiadka klęka i pompuje go od nowa. Zajebie!
O ja pierdolę, buzię widzę.
Wczoraj uprawiałem gimnastykę.
<laughs> Dalej gruby jest.
Facet kompletnie pijany wraca do domu, otwiera drzwi, a tam żona i się go pyta, gdzieś ty, alkoholiku, był? A on jej krótko i na temat odpowiada, gdybym ja to pamiętał. Jak nazywa się niechciana ciąża? Kinder Niespodzianka.
Ziutek, zagadka jest? Dawaj, w jakim mieście patrzymy tylko na samochody? Nie wiem. Karpacz.
Dawaj na tacę. Dawaj na tacę. Dawaj na tacę. Yo, yo, dawaj na tacę mnie, dawaj mnie te kurwa smocze monety, oh yeah. Ja tu też to wstawię na Madlipsa, kurwa se, będzie fame, oh yeah.
Mieciu, zobacz, w Paryżu jesteśmy, wieżę Eiffla widzę. No zobacz! Kurwa, to radiostacja gliwicka, debilu. No myślałam, że w Paryżu, no.
Słuchaj, Heniek, zadam ci teraz zagadkę. O, tu mam, zaraz zobaczę. O, dookoła czarne, a w środku żółte. <laughs> Cytryna w dupie murzyna. <laughs>